Skończyło się na tym, w którym stoi dzisiaj, czyli w miejscu dawnej miasteczkowskiej szkoły i organistówki. Działka była dosyć mała, dlatego władze miasta dokupiły jedną działkę od właścicieli prywatnych, druga, mniejsza, trzyarowa została podarowana.
Projekt kościoła pojawił się w pierwszych latach XX wieku. 3 września 1905 roku poświęcono kamień węgielny pod budowę. Świątynię wybudowano bardzo szybko, bo w 3 lata. Dowiadujemy się tego z informacji znalezionych w 2002 roku podczas remontu wieży kościelnej. Puszkę zostawili w tym miejscu najprawdopodobniej budowniczowie kościoła. Jest to znalezisko bardzo cenne, ponieważ ukazuje, jak wyglądało życie w mieście 100 lat temu.
W puszczy znaleziono dokumenty, z których dowiadujemy się, ilu mieszkańców liczyło wtedy miasteczko, kto zarządzał nie parafią, lokalią, jak nazywał się burmistrz, kto był organistą, ile klas posiadała szkoła miasteczkowska.
Do dziś w kościele można oglądać oryginalny ołtarz, obrazy, organy lub bogato zdobione stacje drogi krzyżowej.
Ołtarz główny zamówiono w Głubczycach, w firmie Karla Ondrusza, stolarza Ondrusza, ojca Paula Ondrusza, zwanego rzeźbiarzem Pana Boga, którego dzieła tutaj również znajdują się wewnątrz tego kościoła. Między innymi płaskorzeźba przedstawiająca wniebowzięcie Najświętszej Marii w ołtarzu głównym. Ona przyjechała w stanie surowym w zasadzie tutaj do miasteczka, a malarz berliński Fritz Wolters nakładał polichromię.
Ciekawa historia wiąże się także z kościelnymi dzwonami. Podczas wojny w 1942 roku dwa największe miały zostać zarekwirowane przez Niemców, ale przezorni miasteczkowianie zdołali ukryć jeden obiekt.
Miał pozostać dzwon najmniejszy, Jezus Maryja Józef, tak on się nazywał. Ale o dziwo okazuje się, że w nowym kościele, jeżeli ktoś przyjrzy się bliżej dzwonowi służącemu jako dzwon zegarowy, okaże się, że jest to pochodzący z 1798 roku Kajetan. Nie wiem, czy miasteczkowianie byli tak przezorni, że ten dzwon ukryli, montując go jako dzwon zegarowy.
Podczas 110-letniej historii budynek przechodził wiele remontów oraz renowacji. Dzięki pracom można podziwiać dziś m.in. odnowiony ołtarz.
Ołtarz główny, który powstał w Głubczycach, w tej chwili najbardziej przypomina ten ołtarz z roku 1908, dlatego że w tym roku został poddany konserwacji i nawet kolor polichromii jest najbardziej zbliżony do pierwowzoru.
Parafialny kościół pełni bardzo ważną rolę w życiu mieszkańców Miasteczka Śląskiego, którzy bardzo hucznie świętowali jego 110-lecie.
Z okazji 110-lecia odbył się m.in. uroczysty koncert Miejskiej Orkiestry Reprezentacyjnej.